Witajcie kochani w nowym vlogu. Wiem, że mogę wyglądać trochę strasznie, <laughs> ale jestem chora. Rozłożyło mnie przeziębienie, dlatego się będę do was gadała z dystansu, żeby was nie straszyć. Po prostu powiem wam, wróciłam yy, tego dziesiątego kwietnia od tego dietetyka, poszliśmy spać i rano się obudziłam z takim bólem gardła, że to po prostu jest szczyt. No i stwierdziłam, że nie będę tak <laughs> leżeć ciągle, bo ciągle tylko leżę, smarkam, widzicie tam bety porozwalane <laughs> na łóżku. No i się trochę do was odezwę. Pewnie te osoby, których razi dziewczyna bez makijażu, to mogą wyłączyć od razu, bo ja cały filmik tak będę wyglądać. Nie będę się malowała. Nie ma takiej potrzeby. Teraz sobie podjadam trochę śniadanko. Kochani moi, ubrana jestem, wiecie, w byle co, bo żeby mi było ciepło. No i, i powiem wam, że ta noc była fatalna. <laughs> Fatalna. Dlatego, że budziłam się co godzinę i po prostu ta, no po prostu no taki katar mi spływał. Wiecie, nie mogłam oddychać, bo jednocześnie spływało, jednocześnie, wiecie, zatk- zatkane zatoki. No i, i Radziu też, też się przebudzał co chwilę. Bo wiecie, wybudzałam go tym smarkaniem. No także nie fajnie, no ale coś tam pospałam parę godzin. Wiecie. No, ja wiem, z siedem może. Nie wiem ile dokładnie. No i mam tabletki na te choróbska wszystkie. I chcę wam w ogóle polecić taki jeden środek. Te osoby, które mają problemy z jelitami ogólnie, to polecam wam ten lek. To jest ym, taki y, probiotyk, to jest, wiecie, ten bakteryjny, że sobie dajecie bakterie do jelit i on jest super. Polecam wam serdecznie. Bo, bo tam wam y, tworzy taką warstwę wokół jelit i no i jest fajnie, jest lepiej. Dobra, dobra kochani. Także taki wstęp. <laughs> Ciekawe ile osób zostało jeszcze na tym filmie. Pokazywałam wam wcześniej, że jak wygląda moje śniadanie. Czekajcie, pójdę sobie po herbatkę. Jak wygląda moje śniadanie. Piję sobie herbatkę, Boże, jaki wrzątek. Uhu. W moim kubeczku z dinozaurami. Tak, wiem, to infantylne. I mało kobiece, mało fancy, mało instagramowe. <laughs> No ale co poradzę, to ja lubię takie rzeczy. W każdym razie pokazywałam wam, że oglądam Edytkę sobie właśnie.
Od rana taki mega pozytywny filmik wrzuciła, taki po prostu, że człowiekowi od razu się jakoś tak humor poprawił. Dlatego się zdecydowałam na nagrywanie, bo jakoś tak we mnie takie słońce wstąpiło. Też sobie z nią pisałam właśnie i pozdrawiam cię, kochana, z tego miejsca, moim czerwonym nosem obsmarkanym. I całuję, ślę buziaczki <laughs> ze Śląska. No, także no humorek mam, ale jestem okropnie chora, powiem. Okropnie. No ale wiecie, no ja jestem taka, że ja zawsze znajdę powód, żeby się uśmiechnąć. No, oglądałam sobie też wcześniej właśnie vloga Kamilki i powiem wam, że właśnie pokazywała tam swoje zakupy yy, z Biedronki i tak dalej. I powiem wam tak, patrzyłam na te zakupy i tak mi się w ogóle zatęskniło za serem żółtym, za tymi wszystkimi, wiecie, normalnymi rzeczami, typu białe pieczywo i, i wiecie, i jakieś tam mleko i coś tam, no po prostu. <laughs> Ja nie wiem, to jest straszne, to, to jest straszne, ale już nie chcę wam dzisiaj marudzić e, odnośnie tutaj mojego zdrowia. Ten filmik ma być pozytywny, mimo choroby, działaj. Tak. <laughs> Także powiem wam, tak to wygląda. I, i co? Aha, no i fajnie, cieszę się, że już mi ta setka wybiła. Zresztą y, chyba ponad sto osób jest, także ekstra. Cieszę się bardzo, um, że jest was coraz więcej tutaj ze mną na kanale. I co, kochani, ja się rozłączam, dokończę sobie śniadanko i później się jeszcze z wami połączę. Pa, pa! Witajcie z powrotem, kochani. Znowu się z wami łączę. <clears throat> Powiem wam, no, <laughs> ciekawy dzień. <laughs> Generalnie. Może się tutaj przykryję jakoś, to by nie marznąć i sobie pogadamy trochę, bo mam wam coś do powiedzenia. Aha, i w ogóle taka mała wzmianka dla tych osób. <laughs> Zrobię sobie tutaj taki, wiecie, kokonik. Dla tych osób, które jeszcze nie wzięły udziału w konkursie, no to serdecznie was zachęcam. Bo, no wiecie, no nagrody są skromne, no ale można tam wygrać, wiecie, maseczki, lakier do paznokci, także... Także wbijajcie tam na, na ten filmik z konkursem, tam są zasady w opisie, to no możecie się zgłosić. No i kochani, o czym ja bym chciała z wami pogadać. E, mianowicie pierwsza sprawa to jest taka, że w ogóle miałam teraz w planach na weekend, wiecie, e, zaplanowany wyjazd do Wrocławia, już taki konkretny, no ale teraz rozwaliło mnie to przeziębienie, więc wszystko mi się, e, wiecie, Pokrzyżowały mi się plany, bo teraz właśnie jeżeli ktoś jest z Wrocławia albo z okolic, to teraz w sobotę i w niedzielę będzie taki Wege Festival, to się nazywa. E, I tam będą te food trucki. No i będą tam różne właśnie z całego świata jedzenie będzie. I wegańskie, i takie, wiecie, azjatyckie, jakieś różne. No wiecie, no. Także możecie się wybrać, jeśli mieszkacie tam niedaleko. No, to jest pierwsza sprawa. Kolejna sprawa jest taka, że <laughs> Boże, jak ja wyglądam. Jak buka! Dajcie znać, czy oglądaliście Muminki też. O, możecie mi napisać w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona bajka z dzieciństwa. Chętnie przeczytam. Bo moja, moja właśnie... Co ja tak najczęściej oglądałam, też zależy w jakim etapie, ale właśnie Muminki, Gumisie. Co ja tam jeszcze oglądałam? Reksia chyba. I, i później, jak już byłam trochę starsza, to Czarodziejki z Księżyca i powiem wam, że do tej pory lubię. Fajny, fajny właśnie serial. No tak to co, jak będzie wyglądał <laughs> dzisiejszy dzień? Czekam na Radka, czekajcie, zobaczę godzinę. No jest jedenasta trzy teraz. No Radziu dzisiaj przyjdzie troszeczkę wcześniej z pracy, to mi pójdzie po krople do nosa, żebym, wiecie, nie musiała tak się męczyć. No, a tak to wiecie, wiecie i wiecie, cały czas to powtarzam. Szczerze, już wy nie macie mnie dość, to po prostu szok. No wstępnie tutaj mam już udekorowany dom na Wielkanoc, ale jeszcze będę tam, wiecie, do... dorabiała jeszcze niektóre rzeczy i muszę kwiaty kupić przede wszystkim. No ale żeby to robić i żeby coś organizować, no to muszę być zdrowa. A jest tak jak jest, <laughs> tak jak widzicie. Ja już powiem wam, że już nie pamiętam, kiedy ja byłam chora. Już po prostu naprawdę. Z dwa lata może nie byłam chora. Nic mnie nie łapało kompletnie. Nawet jak Radek trzy razy przychodził z katarem tutaj, to nic mnie nie łapało. A teraz po prostu poszłam, zawiał ten wiatr, wiecie, poszłam do ludzi i, i się załatwiłam. Także nie fajnie. No, także kochani, ja będę chyba tymczasowo kończyć. Oglądam sobie perfekcyjną, perfekcyjną panią w domu, stare odcinki. No, na obiad mam rosół. Gotowałam sobie wczoraj wieczorem rosół. Już mam, po prostu to sobie później zjem. Właśnie rosół na obiad i się cieszę, bo marzę po prostu o takiej ciepłej zupie. Wiecie, bo ostatnio to To jakoś tak się nie złożyło, żeby ten... Jeśli chodzi o y, tą sprawę tej dietetyczki, to w poniedziałek y, zamierzam do niej zadzwonić bądź wysłać jej es em es a z moimi tutaj zażaleniami, bo powiem wam, że wypróbowałam sobie yy, właśnie ten, yy, znaczy Radziu mi kupił tak na próbę yy, jogurt z, z mleka koziego, taki truskawkowy, i powiem wam, że no nieciekawie, nieciekawie zniosłam e, właśnie to ten jogurt i, i czytałam jeszcze w ogóle w internecie, że nawet wiecie, jak macie uczulenie na e, mleko z krowy, to absolutnie w ogóle wszystkie zwierzęta odpadają, bo to są te przeżuwacze. To i tak jest, mają po prostu jest reakcja krzyżowa z, z po prostu z jakimiś immuglobulinami, czy jak to się tam mówi, właśnie jeśli chodzi o organizm ludzki z tym właśnie odzwierzęcymi tymi właśnie mlekiem i tak dalej. Jest reakcja krzyżowa, dlatego po prostu są atrakcje. I nawet jeżeli to jest owca, koza, czy jakieś, wiecie, inne zwierzę, no to no to i tak jest lipa, nie? Powiem wam, przewalona sprawa z tym żarciem, naprawdę. No ale w ogóle muszę podziękować tutaj e, właśnie dziewczynom, osobom, które mi zostawiły po prostu takie komentarze pod tamtym filmem, tym, tym ostatnim, że naprawdę tak, takie wsparcie, jakie ja od was dostałam, naprawdę dziękuję wam serdecznie. E, podniosło mnie to na duchu, bo po tej całej sytuacji no miałam solidnego, solidnego doła. Zresztą do tej pory mam i martwię się tym wszystkim. No ale wiecie, mam taki plan po prostu, żeby do, z nią się skontaktować w poniedziałek, powiedzieć jej moje sugestie. No bo wiecie, tak czekać do dwudziestego dziewiątego kwietnia to też tak bez sensu. No ale po, powiem jej swoje właśnie sugestie i niech wymyśla zamienniki. Skoro już wzięła kasę, no to niech mi powie, czym mam zastąpić owoc, jajko i, i różne tam, yy, wiecie, rzeczy z nabiału. Wiecie, no weganie jakoś sobie radzą, tak? Ja co prawda mięso jem, ale już też ostatnimi czasy dużo tego mięsa jem i też mam dość. Bym wolała po prostu co innego. Już naprawdę i wędliny jem, i mięsa takie, wiecie, w obiadach. Już naprawdę mam potąd. I jem tylko właśnie po to, żeby mieć siłę, nie? Ale, ale już naprawdę mam dość i bym chciała coś innego po prostu.
No, dlatego, wiecie, niech myśli, tak? A ja po prostu jestem głupia, bo nie wzięłam tego paragonu i ona też nie, niezłe wałki robi, dlatego że tam stała kasa fiskalna, taka wiecie, malutka. I ja myślałam, że ona to po prostu nabije i na tą kasę. No i da mi, da mi paragon i ten. A ona, wiecie, pak, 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 tu szybko, nie, la, la, la i do domu, nie? Także, także no dziwna sprawa. Ale postanowiłam po prostu od niej egzekw-, egzekwować po prostu te poprawki. I w następnym miesiącu, w maju, jak już wiecie, tak dojdę do siebie, tak psychicznie i po tych chorobach i po tym wszystkim, no to w maju, no to chcę poszukać sobie kogoś innego, ewentualnie sama po prostu już przysiadłam, już wszystko sobie, wiecie, w zakładkach w komputerze pozostawiałam, jakieś tam śniadania takie wysokobiałkowe albo właśnie takie wegańskie jakieś pasty. Powiem wam, że znalazłam sobie właśnie taki kanał na YouTubie, też prowadzi taka dietetyczka. Się nazywa Healthy Om Nom Nom, coś takiego jest taka nazwa. To możecie sobie sprawdzić. I dziewczyna właśnie robi fajne filmy i te przepisy, które, bo ona chyba sama jest weganką, tak mi się zdaje. Te przepisy, które ona po prostu pokazuje, są proste, że wiecie, kupujecie na przykład jak robicie pastę, czekajcie, bo mi się czas kończy, sekunda. Dobra, już kochani jestem, bo tutaj ten aparat do dziesięciu minut nagrywa i później się wyłącza. Znaczy przerywa się wideo. <coughs> Przepraszam. W każdym razie, kontynuując. I na przykład robi taką pastę, że wiecie, kupuje w puszce fasolę, taką czerwoną, już wiecie, no już żeby była miękka. I do tego na przykład dodaje jakiś tam cynamon, jakieś orzechy, czy jakieś, wiecie, takie zmielone, czy, czy jakieś inne składniki. No i po prostu robi z tego pastę, wiecie, rozgniata widelcem, miesza i to na kanapkę, nie? No u mnie to będzie na waflu, bo to, wiecie, no ja pieczywa nie jem. Także w ogóle dajcie mi znać, co wy w ogóle myślicie o takich e, pastach e, typowo na e, tych roślinach strączkowych, że wiecie, że właśnie ciecierzyca, soczewica, fasola i nie wiem, i chyba tyle. Nie wiem, z czego się jeszcze pasty robi, bo ja pomyślałam sobie, że spróbuję e, na przykład e, z samego żółtka, nie? Zrobić sobie taką pastę na kanapkę.
I zobaczę, jak wtedy będę ten, no to najwyżej te żółtka będę jadła. Tylko ja powiem wam, że <laughs> dla mnie to jest dziwne, bo ja no pamiętam od dawien dawna, że na przykład jajko na twardo, no to ja nie, po prostu nie znoszę. Ani smaku nie lubię, ani no po prostu jak ja zjem rano jajko na twardo i nic oprócz tego nawet, to ja już po prostu do kolacji nie mam apetytu na nic. Po prostu jestem tak pełna, tak no coś tam się takiego dzieje, że ja po prostu mam dość. Bo pamiętam, że wszystkie te Wielkanoce i te wszystkie okresy świąteczne, no to wiecie, zawsze tych jajek jest tam dużo. I robiłam sobie takie próby, że z majonezem albo bez, albo w sałatce i fatalnie. Także, także mówię, trochę jestem, wiecie, wkurzona, ale ogarnę to wszystko i naprawdę serdecznie Wam dziękuję za turbo wsparcie tutaj na, na tym kanale i moro. Niesamowicie się cieszę, że przybywają mi te subskrypcje, no. Mam nadzieję, że po tym filmie to, to się tam nie, <laughs> nie odejmiecie. Bo taki mam plan właśnie, żeby, żeby było was coraz więcej, żebym mogła robić wam jakieś konkursy, czy właśnie żeby mnie było też stać na to, no żeby tutaj bardziej kreatywnie działać. Na pewno się pojawi, od razu wam mówię, bo oglądając film właśnie Edyty widziałam, że chciałaby, żebym ja nagrała taki filmik, właśnie makijaż bez użycia lustra, nie? Także na pewno taki filmik będzie. Eee, no bo, bo jest ciekawy, bo jest inny. Także myślę, że nagram, ale to muszę się lepiej czuć, także dajcie mi tak z trzy dni, cztery, to, to nagram. I jeszcze mam jeden makijażowy filmik, bo znalazłam sobie e, właśnie... E, o kurczę, mam po prostu jakiś <laughs> zawias. Znalazłam e, zdjęcie właśnie fajnego makijażu w internecie, znanej gwiazdy i będę po prostu chciała to odtworzyć, co nie? Żebyście, znaczy na tyle, na ile mogę. Będę chciała po prostu się gdzieś tam yy, odwzorować, czy upodobnić właśnie ten makijaż tej znanej gwiazdy. Także takie mam plany. Dajcie znać w ogóle te osoby, które mi komentują, możecie mi wysłać propozycje filmów, co lubicie oglądać, bo ja jestem na przykład zszokowana, że taki film codzienny, wiecie, z mojego życia to powiedzmy ma maksymalnie osiemdziesiąt y, odsłon, powiedzmy. Taki, wiecie, bardziej, bardziej taki oglądany. A na przykład już haul z Pepco, który ja pamiętam, że nagrywałam totalnie spontanicznie, że wiecie, przyszłam z tych zakupów, pach, pach, nagrałam, wrzuciłam, to tam już jest ponad tysiąc odsłon. I ja się tak zastanawiam, kurczę, czy ludzie lubią tak oglądać zakupy?
A ja powiem wam, że no ja tak zakupów to nie robię, bo wiecie, ja nie zarabiam. I, i też jakby nie mam okazji robić jakichś ogromnych zakupów. Ale wiecie, co mi się zamarzyło? Ostatnio sobie o tym myślałam. Że chciałabym na przykład, e, wiecie, ja tych takich normalnych kosmetyków e, typowo do makijażu, znaczy nie do makijażu, tylko tych pielęgnacyjnych, na przykład to takich e, z takich firm typu tam L'Oreal czy coś, no to ja, no wydaje mi się, żeby mnie uczuliły, bo no to są takie, wiecie, chemiczne i tak dalej, ale mi się ostatnio zamarzyło, żeby, wiecie, żebym mogła tutaj na kanale wam pokazywać jakieś takie apteczne firmy, albo takie typowo pod y, atopię, właśnie pod te atopowe zapalenie skóry, takie właśnie z małym składem, te jakieś kremy, czy, czy jakieś no ogólnie kosmetyki, bo wiem, że są na przykład lakiery do paznokci, które nie mają tego formaldehydu i są właśnie tylko z tam jakichś siedmiu wybranych składników, czy z pięciu. I są bardzo takie, wiecie, ekologiczne i tak dalej. Chciałabym tutaj na kanale pokazywać właśnie takie rzeczy właśnie ekologiczne, takie zdrowe, takie bardziej naturalne. I, i tak mi się zamarzyło. I gdybym tylko miała, wiecie, chociaż tą pensję, to bym na pewno tam tutaj podziałała w tej materii, bo powiem wam, że znalazłam sobie w internecie dużo, jak szukałam sobie tych produktów dla mnie, tych wegańskich, takich zdrowych, to właśnie dużo stron znalazłam, gdzie były też kosmetyki właśnie takie mega, mega naturalne, także także chciałabym, chciałabym bardzo, wiecie, mieć, mieć, mieć możliwość jakby testowania takich rzeczy i no bo jednak yy, ja jestem alergikiem, ale na pewno takie naturalne kosmetyki, czy bardziej właśnie przystosowane takie, wiecie, dla zdrowia, no to na pewno byłyby dla mnie bardziej odpowiednie, no nie? No widzę, że sześć minut już gadam. Mam nadzieję, że was nie zanudzam i że wam się podoba taki <laughs> filmik, bo no tak wiecie, nie miałam się do kogo odezwać, Radziu jest w pracy. Nawet, nawet nie sprzątałam, wiecie, tutaj jakoś szczególnie domu, chociaż no nie jest aż tak brudno, ale ale nie mam siły, wiecie, ta nocka, kurde, tak się zrywałam. I, i powiem wam, że, e, że jeszcze najgorsze jest to, że nie dość, że mi ten e, nos zatkany właśnie i ten katar mi spływał i tak dalej, to jeszcze mi strasznie było niedobrze i tak powiem wam, że ciężko, ciężko. No ale co się dziwić, jak sobie pozwoliłam na czekoladę, no. Co się dziwić, no. No ale ja mam tak na przykład, też mi możecie napisać w komentarzu, ja mam tak na przykład, że jak mam doła, bądź jakieś takie pogorszenie stanu, I nie mam możliwości na przykład odreagowania tego, nie wiem, pójściem gdzieś tam do kina, czy, czy, czy no, poprawieniem sobie humoru w jakiś taki, wiecie, normalny sposób, to sięgam właśnie po słodycze. Bo właśnie ze słodkimi rzeczami to jest tak, że jak dostarczamy tego cukru, to wtedy mózg jakby, wiecie, otwiera mu się taki ośrodek, to się nazywa jakiś chyba ośrodek nagrody, czy coś takiego. I dlatego nam się nastrój poprawia, bo jakby, wiecie, bo to jest takie pozytywne. Bo wszystkie takie smaki słodkie są dla organizmu takim, wiecie, kojarzą się z poprawą, z poprawą nastroju. A co w ogóle nie wiedziałam, a się dowiedziałam, że na przykład e, wszystkie gorzkie rzeczy, typu na przykład grapefruit, czy jakieś takie inne rzeczy, to dla organizmu są odbierane jak trucizna. I, i powiem wam, że trochę jestem w szoku, no bo to wszystko przez wątrobę idzie. Dlatego, dlatego ten... Ale to powiem ci, ci, <laughs> powiem ci. Powiem wam, że, yy, że właśnie te wszystkie smaki są gdzieś tam nieakceptowalne dla organizmu, no bo słodkie jak przesadzicie z cukrem, no to będzie i tak yy, niekorzystnie. Jak zjecie gorzkie, no to trucizna. Jak zjecie za dużo soli, no to też zatykają się żyły, te wszystkie przepływy do serca i też jest fatalnie, a ostre z kolei podrażniają przewód, także no nie wiem. Ale to są moje, wiecie, jakieś tam dywagacje na temat jedzenia. Eee, coś jeszcze wam chciałam powiedzieć, kochani, ale wypadło mi z głowy. Dobra, ja będę kończyć, bo już długo gadam. Jak będę chciała jeszcze do was się odezwać, to włącz kamerę. Dobra, kochani, ja już będę kończyć. Poleżę sobie trochę, wiecie, odpocznę. Wezmę lekarstwa, także dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że taki vlog chorobowy wam się podobał. Ściskam was ciepło, zachęcam do subskrypcji i dawania kciuka w górę. Pa, pa!